Przybywa nam rąk, także niewieścich, do robienia porządku.
40 do 01.
Zgłaszam się.
Proszę zarządzić, aby wóz kroniki filmowej został wpuszczony na teren Straży Miejskiej.
Tak jest, panie komendancie.
W tej chwili w Polsce funkcjonuje ponad 320 straży miejskich. Głównym statutowym zadaniem wszystkich straży miejskich w Polsce jest poprawa porządku i bezpieczeństwa w miastach.
040 do 118.
Zgłasza się 040 dla 118.
Podaję lokalizację. Ulica Platynowa 6. Wychodzimy z wozu na kontrolę posesji.
Dziękuję, przyjąłem.
Od początku roku do końca września mieliśmy ponad 16 tysięcy zgłoszeń od mieszkańców. W 90% to są sprawa nieporządków. Reszta to są porzucone wraki samochodowe, to jest brak oświetlenia, brak sygnalizacji, awaria wodociągowa. Jeśli chodzi o użycie na przykład środków przymusu bezpośredniego, bardzo rzadko to stosujemy. Generalnie Straż Miejska jest wyposażona przyzwoicie, zarówno w samochody, w środki łączności, umundurowanie i tak dalej. Nie mamy żadnych kłopotów. A Straż Miejska wykonuje wyłącznie czynności administracyjno-porządkowe.
Ja bym nie chciał drugi raz pana tutaj spotkać, bo będzie mandat o wiele większy.
Мандат заплатил я его. Если на
I co? I musi pan się zwinąć, proszę pana, bo mandat to nie jest placowe. Na placu, tak jak już żonie mówiłem, może mieć opłatę i może pan sobie stać cały dzień, od rana do wieczora.
95% ludzi jest na ulicach i stąd słyszę sygnały, że jesteśmy bardziej widoczni jak policja.
Ale, panowie, czy łobuzeria jest tego samego zdania?